Drogi rodzicu, czy wiesz, że Twoje dziecko urodziło się z potencjałem większym niż Leonardo da Vinci? Czy myślisz o wszechstronnym rozwoju, o daniu szansy na bycie geniuszem, o szczęśliwej przyszłości, szczęśliwym dzieciństwie i przyszłości nacechowanej sukcesem i spełnieniem powołania? Jeżeli tak, mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Nazywam się Magda Walicka-Delara i jestem twórcą strategii Talents Garden, która łączy ze sobą wszystkie te najlepsze myśli, najlepsze metody, wszystkie te stymulacje rozwojowe dla dzieci w wieku od 0 do 6, które jestem tutaj po to, żeby właśnie Tobie to zaproponować. Po raz pierwszy w Polsce, w Łodzi, Talents Garden rozpoczyna swoją działalność. Proszę nie martwić się o COVID, o innego rodzaju problemy. Jesteśmy na to gotowi, by współpracować z Tobą, być razem z Twoim dzieckiem w domu, by wszystko to, czym my się dzielimy, w jaki sposób stymulujemy Twoje dziecko, było również w Twoich progach. Jeżeli chodzi o efekty, mogę zapewnić, że dopełniamy tego, że Twoje dziecko może komunikować się nie tylko w języku ojczystym, ale również w 5 językach obcych. Również mamy autorską metodę do stymulowania dźwiękowego, słuchowego, które bardzo rozwija naszą pojemność pamięci. Również wpływamy na swobodny rozwój kreatywności. Jak również stosujemy profilaktykę, czyli unikamy dzięki naszej stymulacji, unikamy na przyszłość dla Twojego dziecka tych wszystkich rzeczy, które spowalniają, powodują, że dzieci mają problemy w szkole i tak dalej. My możemy już zapobiec temu. Nadążamy za dzieckiem, podążamy za jego tempem, a więc dziecko rozwija się w swój naturalny sposób. Z tego jesteśmy dumni, kochamy dzieci, kochamy Twoje dziecko i bardzo byśmy chcieli, byś umówił się na rozmowę i dowiedział się czegoś więcej, ponieważ naprawdę mamy do zaoferowania najlepsze. Zapraszam na stronę talentsgarden.com/polska, gdzie będziesz mógł znać wszystkie informacje na ten temat. Bardzo się cieszę, że mogliśmy się spotkać i liczę na naszą współpracę.